Gmina żydowska w Kołobrzegu posiadała dwa cmentarze. Starszy z nich powstał w 1812 roku u zbiegu dzisiejszej ulicy Zdrojowej i ulicy Mickiewicza. Pochowano na nim m.in. znanego balneologa Hermana Hirschfelda. Kolejny cmentarz założono na początku XX wieku przy obecnej ulicy Koszalińskiej. Po przejęciu władzy przez nazistów obie nekropolie zostały zniszczone. Płyty nagrobne wyrwano i wykorzystano do prac budowlanych. W czasach PRL-u na nowym cmentarzu zbudowano stację przesyłową gazu. Dopiero w 2000 roku udało się doprowadzić do upamiętnienia miejsca pochówków kołobrzeskich Żydów. Na terenie cmentarza przy ulicy Mickiewicza utworzono niewielkie lapidarium. Do jego budowy wykorzystano kilka odnalezionych nagrobków, które ustawiono na planie Gwiazdy Dawida. Zachowane stele nagrobne to płyty piaskowcowe z inskrypcjami w języku hebrajskim. Zwracają uwagę zdobienia w formie subtelnej wici roślinnej oraz wyryty na jednym z nagrobków symbol Opatrzności Bożej. Znak zdecydowanie obcy dla judaizmu, jednak pojawiający się na żydowskich macewach w rejonach, gdzie wyznawcy religii mojżeszowej stykali się z ewangelikami.
Odsłonięto także stylizowany na macewę pomnik, na którym wyryto napis o treści: ku pamięci członków społeczności żydowskiej Kołobrzegu, wywiezionych w 1940 roku i zamordowanych przez hitlerowców w dniu 28 października 1942 roku w obozie zagłady w Bełżcu. Społeczność żydowska mieszkająca w Kołobrzegu w latach 1812-1940 wniosła znaczący wkład w rozwój miasta jako nadmorskiego uzdrowiska. Mieszkańcy Kołobrzegu. W tym miejscu w latach 1812-1938 znajdował się cmentarz żydowski.